O, a tu jeszcze lepsza walka. Na miejscu tego typka bym telefon przez okno wyrzucił. <laughs> Zaraz zobaczymy, czekajcie chwilkę. Można, dobrze. Siema Ksawi, witam mistrzu. Popatrzmy. Jest i mur. To jest mur, tak? Mur. Okej. Full strip. Sleep? A, dobra, celia. Okej. Co tam, Ksawi? Są bomby? Kurwa. What? I ty to jeszcze wygrasz? Ty to jeszcze wygrasz? Okej, Weiland, prok. Nie, nie, nie ciekawy. Nieciekawy Weiland. Mm. Co ty gadasz? Ale tu będzie cleanse zaraz. Mm. Fartowny cleanse, fartowny non-stun. Po bombie. <laughs> A u mnie w porządku, dzięki. Ja się ten, ja sobie odpoczywam, wiesz, cały, cały weekend, cały weekend sobie odpoczywam, nic nie robię. Obejrzałem serial, ten, który Ventress polecił i wam też polecam, czyli Król Tygrysów. To potencjalnie może być spoko, jakieś jeszcze rolnie w, dwa razy speed, raz w H P, to może być fajna runka. Mimo tego słabego rola w accuracy. No, spróbuję to podbić, spróbuję to podbić. Dawaj, dwanaście speeda, go, go. O, piętnaście hapsa, dobra. Można spróbować, można spróbować dalej. osiemnaście speeda, dwadzieścia dwa hapsa i crit rate wymieniony na defense to jest potencjalnie użyteczne. To jest potencjalnie użyteczna runka. No, dawaj. Aj, accuracy. dziewiętnaście accuracy. Czy to mogłoby być na slow Galeona użyteczne? Jeżeli wejdzie dwanaście speeda? Czy to mogłoby być użyteczne na slow Galeona? Trzeciego Galeona? Potencjalnie mogłoby być. Potencjalnie mogłoby być. To będą wciąż trzy solidne role. Jest, kurwa mać. No to jest, to jest, to jest, to jest piękne. To jest piękne. Takie coś teoretycznie można próbować dorolować. Można to próbować dorolować do speed. Dwa razy speed lub speed defense. dziewięć. dziewięć, dziesięć speeda poproszę. Luck sack. czternaście crit rate'a. Eee, popatrzmy, popatrzmy. To mogłoby być max trzy role. Jeżeli wejdzie dziesięć speeda, to będą trzy role tutaj. Luke mu chyba pisał, że osiemdziesiąt rapów wcisnął w jedną runę. I dwadzieścia jeden max. Kurwa, co za niefart. E, dobrze, popatrzmy na tą runę. Czy moglibyśmy coś z tej runy zrobić? Zostawię ją na razie, bo to wciąż są trzy solidne role na shieldzie, których mi brak. Także takie coś ja cały czas roluję, to znaczy pięciogwiazdkowe runy legendarne z, ze speedem próbuję rolować mimo wszystko. A nuż się trafi quad.
Mm, nie, dobrze. Sell. H P, Speed, Attack, Revenge, spoko. Mo można użyć, można gdzieś tam użyć. Jednego Swifta już kilka miesięcy męczę, no, no widzisz. piętnaście ataku, e, prawdę mówiąc nie interesuje. Chociaż jeżeli by weszło dwanaście osiemnaście speeda, H P Revenge, piętnaście ataku. Spróbujmy tutaj wbić dwadzieścia dwa speeda. Tutaj innate jakby był, to byłoby fajnie, ale teraz musi być naprawdę wysoki roll speed. Żebym, żebym ewentualnie wykorzystał to nawet jako jakiś y, zamiennik albo coś. Dobra, nie, nie, to jest szajs. Spróbujmy. Trzy razy speed oczywiście. Runy z crit rate'em jak najbardziej są spoko. Mm, już w take'u? Really? Oh, oh yeah, oh yeah. Tak jest, kurwa. To jest runka, którą chcielibyśmy, żeby się dobrze rolnęła, nie? I teraz jakby to Dave napisał, kurwa, tylko low rolle. Mhm. dziesięć speeda poproszę, dziesięć speeda, go. trzynaście hapsa. Dobra, ale spróbujemy to, próbujemy to bić wyżej. Spróbujemy to podbić trochę wyżej, zobaczymy, co będzie na plus sześć. Tutaj jeszcze tri triple speed by uratował tę runę bardzo, nie? dziewiętnaście hapsa. Dobra, może być quad haps. Może być quad haps. To może by dało się to jakoś wykorzystać. To nawet nie będzie re-up target. Jeżeli się wszystko zjebie, nie? Już jesteśmy rola w plecy praktycznie. Także z tego już będzie max hero, nie? Max. W najlepszym przypadku. cztery ataki. Jak wejdzie cztery ataku, to ją sprzedaję od razu. Jak, jak, jeżeli wejdzie szesnaście speeda, to ją zostawię. czternaście crit damage. czternaście crit damage'u. No dobrze, to będzie trochę lepiej jak hero, ale prawdę mówiąc tą runę na razie zostawię, nie będę jej podbijał, bo to i tak jest, będzie prawdopodobnie mój crap, crap dla mnie, także. Ale tutaj mamy jeszcze jeden fajny target. Tutaj jeszcze mamy jeden fajny target. Leo? Mm, chyba nie, na Leo mam lepszą znacznie. dziewięć speeda, dobrze, tutaj kładzik byłby spoko. Tutaj kładzik byłby spoko. I to też jest potencjał board bossowy, nie? Jak najbardziej. dwanaście hapsa, dobrze. Co prawda już mamy dużą stratę, całego rola praktycznie, ale odzyskujemy to w tym innate. Także potrzebujemy jeszcze dwa wysokie role.
W zasadzie nie wszystko, bo tracimy siedem, odzyskujemy pięć, nie? Ale wciąż jak wejdą dwa wysokie role, to będzie użyteczny World Boss shit. Ewentualnie. Albo piętnaście dwadzieścia jeden? Da nam jakąś opcję w sumie. piętnaście dwadzieścia jeden w speedzie da nam jakąś opcję do używania tej runy. A jak wejdzie flat, no to jest sell, nie? Jak wejdzie flat, to jest sell. O Jezus Maria, super ro... What? Dobra. Sell. Nieużyteczne dla mnie. To miałoby jakieś uzasadnienie, żeby to spróbować dobić, nie? dwadzieścia jeden speeda teoretycznie, ale musiałby, mus, musiałoby wejść H P albo defense tutaj. H P albo defense. Najlepiej H P. Wtedy crit rate prawdopodobnie wymieniłbym na defense albo odwrotnie i ten flat defense nawet zgrindował. I zostawił ten crit rate, wypierdolił. Mimo że to jest max roll, to jest dobry, dobry, nie najgorszy roll, prawdę mówiąc. Mm, Revenge może być użyteczny wciąż, mając dwadzieścia cztery speeda, dwadzieścia pięć. Chociaż jest atak innate, nie? Chociaż jest atak innate, to ten crit rate można byłoby zostawić. Mm, ale musiałby wejść H P albo defense. H P albo defense. Nie, nie, to jest, to już było na plus dziewięć, Dave. To już było na plus dziewięć. Ale to też wbijałem gdzieś, jak ty byłeś przecież. Także spoko. No ale triple speed powyżej dwudziestu, powiedzmy, że mnie, mnie, mnie specjalnie, mnie niespecjalnie interesują runy poniżej dwudziestu pięciu speeda, ale tu jest innate, nie? I ten innate jest w sumie ciekawą opcją, bo to jest full, stuprocentowo legitna ponad trzy role runa, nie? W tej chwili. Także, e, która jest przyzwoicie szybka. Mm, ale musi się rolnąć coś dobrego. Jeżeli wejdzie flat H P, to prawdopodobnie wymienię defense na flat attack. Ok, flat attack. Flat attack. Czyli teraz ten defense trzeba byłoby wymienić na H P albo defense. I to jest jedyna sensowna opcja. I to wszystko zgrindować. Defense.
Ale flat attack chociaż weszło max, nie? Dobrze, zrobię to tak, zrobię to tak. To i tak nie ma większego znaczenia, czy to będzie H P, czy to będzie defense tak naprawdę. Ważne, żeby weszło max i to jest dobra rzecz, i to jest dobra rzecz. Tu musi wejść cztery. Um, także możemy to od, od razu zjeść. Bo i tak mam, jestem blisko maxa grindów, także nie szkoda mi w ogóle tego, co tutaj zostaje. Ok, jest cztery i to zgrindujemy nawet legendarnym. Nie przejmuje, nie przejmuje mnie to. dziewiętnaście, dobra. I ta runa wygląda tak. Grindu na defense nie mam niestety w tej chwili. Hero runy z dobrym innate i triple rolle to są fajne rzeczy. To są fajne rzeczy. Takie innate oczywiście, które ma jakiś sens. Resistance, accuracy, czasami crit rate jest spoko. Czasami crit rate nawet jest bardzo spoko w innate. Mm. W sumie crit rate w innate nie jest spoko, tylko na drugim slocie speed. Nie? No chyba że mówimy o czymś specyficznie niekoniecznie szybkim. Takim nie, nie, nie po dwieście pięćdziesiąt speeda to na speedzie jednak chcielibyśmy mieć roll trzy razy crit rate, czy cztery razy crit rate na drugim slocie. W sumie na każdej runie, kurwa. Quad crit rate to jest, albo quad accuracy to jest coś, co jest absolutnie zajebiste na speedrunach. Tak się ostatnio zastanawiałem, jakbym miał wybrać runę, która ma, która jest najważniejszą runą R T A. Co byście wybrali? Najważniejszy slot z najważniejszym subem. Co byście wybrali? Mm, H P defense, trzy razy defense. Moja propozycja, moja propozycja, najlepsza prawdopodobnie absol-, absolutnie runa, to byłoby Quad Roll Accuracy slot szósty. Zgadzacie się czy nie? Resistance na Endurze to jest runa, którą potrzebuję i tu potrzebuję triple rolla. I to jest runa, którą bardzo potrzebuję na drugą Fedorę. Dobrze, nie. Tutaj bym chciał triple crit, crit damage. To jest runa, którą mogę użyć. Wciąż. siedemnaście, dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć i zostawiam. Mm, dobrze, to już jest crap. Dobra, spróbujemy to. Spróbujemy dociągnąć to do osiemnastu, dwudziestu czterech.
Mm-mm. To można opierdolić już. Jak ci się gra w tejku? Wiesz co, mi się gra zawsze tak jak w każdej innej gildii, to znaczy ja incognito jestem, Rajban, nie? Mm, ale no na razie jest w porządku. Całkiem fajnie się gra. Całkiem fajnie się gra. To znaczy... Chłopaki dają radę tam, no. Chłopaki dają radę, to jest dobra gildia, tam dziewięćdziesiąt procent jest lepszych ode mnie, kurwa, także wiesz. Także spoolsh musi napierdalać, kurwa, żeby dogonić. Poczekam, Rajban, aż serwer już będzie tak słaby, że nawet Spoolsha będą chcieli do Squad Zero. <laughs> Także <clears throat> na razie dobrym, w dobrym kierunku wszystko idzie. Wszyscy idą chillować do G jeden, kurwa. <laughs> Nie, mo, ja ci powiem, że może pewnie będę się czuł tutaj za pół roku, może za rok, także pewnie, pewnie, także będę miał, będę naprawdę czuł się pewnie na W G trzy, ale w tej chwili tak szczerze to, yy, to nie czuję się jeszcze pewnie. Jeszcze sporo rzeczy tu chciałbym zrobić. Ale ja zawsze tak mam, także ja zawsze tak mam, że mi jest zawsze kurwa za mało, nie? Nawet jakbym tu wjebał za chwilę dziesięć tysięcy dolarów, to i tak by mi było za mało, także... Taka skurwiała mentalność. Dzisiaj był dzień sprzątania w moim kurwa biurze. Wycierania kurzy, kurwa, wyobraźcie to sobie? Ja pierdolę, dramat. E, no tak, ale muszę runy wyfarmić, by tego spektrę ubrać dobrze, okej. Tak, spektra fajnie jak ma dobre runy. Znaczy wiecie, no, ja, ci, ja wam powiem tak, że z tym podbijaniem run to jest bardzo e, jakby... Hmm, są dwa... Są dwa... E, dwie strony, nie? To, teoretycznie to podbijanie run to jest to, czym się broniło Com to Us generalnie również, ale to jest prawda, to jest prawda, że ten element zaskoczenia, wyczekiwania na, na przykład nakłada i tak dalej, to faktycznie istnieje, nie? To, że wiecie, podbijamy plus trzy, wchodzi nam speed, podbijamy plus sześć, wchodzi nam znowu speed, podbijamy plus dziewięć na plus dwanaście, jest kurwa, wiecie, ja pierdolę, żeby weszło jeb resistance, nie? I to daje jakąś taką dynamikę w tym wszystkim tak naprawdę. Tylko że problem jest taki, że to za rzadko się zdarza, nie? <laughs> To się za rzadko zdarza. Ale jakaś tam dynamika w tym jest, nie?
Jakiś ten element wyczekiwania, że faktycznie kurwa może wejdzie quad, może wejdzie quad, nie? Tutaj jak wejdzie quad resistance, to pomyślę o tej runie, prawdę mówiąc. Nawet czternaście na piętnaście, no to potrafi być uciążliwe, to prawda. Quad to jeszcze moje konto nie widziało. No właśnie, i to zauważ, że to dowodzi, jak trudno wbić quada na jakimkolwiek subie. Generalnie, bo to jest... Wszyscy chcą speed, ale generalnie quada jest trudno wbić równie trudno na każdym kurwa mać jebanym subie. Nawet na reziście, nie? Eee... A quad accuracy na przykład na, na runie slot dwa speed, no to jest O P runa, nie? Jeżeli tu byłby flat up, flat H P zamiast accuracy, to bym to podbijał dalej, ale teraz nie wiem, bo by mi się przydał taki guard, prawdę mówiąc, na rinę, na trzecią rinę. Taką trochę szybszą rinę, kurwa. To może być wydajna runa, jak wejdzie jeszcze raz dwadzieścia dziewięć resista. Ale na razie to zostawię, zostawię tą runę. Jak dla mnie za dużo reza? Nie, jeżeli to jest, jeżeli mówisz o tej runie, co wcześniej wbijałem, jeżeli to jest runa super wydajna, to ten resistance quad to na takim guardzie to jest spoko, to jest spoko runa wciąż. Bo i tak musisz ten resistance gdzieś odzyskać. Często, czasami będzie to innate, ale czasami nie, nie? I możesz wtedy wyenchantować na innej runie flat H P i odzyskać na przykład część tego hapsa, który straciłeś na, na grindach czy na rolach na pierwszym slocie. Tak na dobrą sprawę super F I quad resistance na pierwszym slocie nie jest złą opcją, nie? Tylko że problem jest taki, że wtedy nie będziesz już mógł mieć flat H P na, bo masz atak i accuracy, nie? I te E F I, jeżeli budujesz rinę pod sto procent resista, oczywiście to nie będzie rina prawdopodobnie, która będzie miała czterdzieści jeden koła hapsa, ale wciąż to może być rina, która będzie miała trzydzieści pięć, trzydzieści sześć plus hapsa bez żadnego problemu, nie? Także tutaj nie chodzi, tutaj nie chodzi o, o dokładnie haps, tylko chodzi o wydajność runy, nie? A jeżeli chcesz mieć sto procent, sto procent resistance rinę bez endurów, a jednocześnie guard daje ci staty w postaci defa, nie? Także no to wszystko to się z sobą zgrywa. Jeżeli będzie bardzo wysokie, bardzo wysokie role y, resista na... Wiadomo, że chciałbyś H P, nie? Generalnie. Wtedy łatwiej jest ubrać endury na przykład i uzupełnić ten, ten resistance endura. Ale jeżeli masz opcję użyć takiej runy z wysokim E F I, nie wiem, czterdzieści resista, zajebista runa, nie? Wciąż możesz mieć dwadzieścia trzy procent hapsa tam, także to, wiesz, to jest wciąż zajebisty, zajebista opcja, nie? Tym bardziej, że Rina nie potrzebuje speeda. Fajnie jak ma, bo tak jak Dany ostatnio mówił, ona również leczy, nie? I jeżeli ona jest stosunkowo szybka, to jest fajnie, nie? To jest fajnie.
Jest, ma, ja wam powiem tak, jest masa, masa potencjalnie dobrych run, które ludzie potrafią nie zauważyć i to ja to nie mówię nawet, że to jest optymalna rzecz, ale to jest bardzo użyteczna rzecz, nie? Znaczy, że to jest jakaś super optymalna rzecz, ale może być użyteczna po prostu, nie? Jak najbardziej. Będziesz chciał budować trzecią rinę, która wciąż będzie miała wystarczające staty, bo nie musisz tej riny maksować w nieskończoność. Dany lata bez artów, kurwa, runy na dwa, na dziewięć na pierwszym slocie, spoko, nie? Easy. I wygrywa, kurwa, w G trzy, także o to chodzi. To ma mieć staty, takie, które muszą być minimalnie wymagane i tyle, nie? I taka runa może ci po- pomóc te staty osiągnąć. Bo jeżeli zbudujesz rinę, która będzie miała czterdzieści koła hapsa, nie tylko rina, no, e, ale wiecie, o co mi chodzi. E, I będzie miała osiemdziesiąt resista, a taka runa da ci możliwość dociągnięcia tego resista do stu, no to kurwa, no to jasne, że wybierzesz takiego guarda, nie? A nie, że tam pięć procent więcej hapsa, czy dziesięć procent, bo to ci dużo nie zmieni, a te sto procent resista da ci dużo, nie? E, tu będę rolował po osiemnaście. Ogólne E F I będzie takie same, Eskiel, pamiętaj, ogólne E F I będzie takie same, nie? To znaczy ogólny wymóg E F I, żeby uzyskać te staty, będzie bardzo podobny, nie? Także wciąż musisz mieć sto procent resista, jeżeli nie chcesz używać endurów, no to musisz to wycisnąć ze, ze subów, nie? I masz wtedy na przykład Will Shield Guard plus dodatkowy defense guardów, nie? Które odzyskujesz w, w pewien sposób. Także no zajebista sprawa. Polecam, nie? Polecam czasami się zastanowić nad runą, bo to jest dosyć ważne. Że widzisz runę i a, resistance, e, nie, ale to jest guard, mm, endur, mm, zajebiście, nie? Także jak najbardziej, jak najbardziej... E... Dokładnie ta sama sytuacja jest, znaczy podobna sytuacja jest tutaj, nie? Ru, je, jeżeli nie masz run z bardzo dużym tankiness, czyli na przykład jeżeli tu wejdzie triple defense w tej chwili, to jest O P runa tak naprawdę. To jest O P runa na tanka, nie? Jeżeli potrzebujesz jakiegoś, nie, light, dark, cokolwiek, e, kurwa, wind, e, czy nawet Rina, Endure H P, zajebiście, defense, zajebiście, speed, zajebiście, nie? Wszystko gra. I tu nawet warto rolować w tej chwili dodatkowy, dodatkowy speed albo defense. To jest wciąż runa, która może być niezła, nie? Dlatego, że to jest Endure. Właśnie z tego, kurwa, bardzo konkretnego przy, y, przykładu, że to jest Endure. Gdyby to było Energy, moim zdaniem to ma mniejszą wartość jak Endure. Endure w tym przypadku ma większą wartość, bo res to nie jest kurwa mit, res działa, nie? Może nie działa zawsze, ale działa i się przydaje, także.